Rozmowy wewnętrzne. Podcast o świadomości i rozwoju prowadzony przez Olgę Butkiewicz.
I Ewę Wrotek. Wiele nas dzieli, ale jeszcze więcej łączy.
Dwa pokolenia i dwa punkty widzenia.
Witamy. Dzisiaj porozmawiamy na kilka tematów. O byciu dumnym, o poczuciu szczęścia, kontrolowaniu myśli, o kompromisach, odpuszczaniu i walce.
Mhm.
To są rzeczy, które są dosyć istotne, a nawet bardzo, ale można je wszystkie zmieścić w jednym odcinku.
U. Mm. Ciekawa jestem, jakie połączenia między nimi znajdziemy.
O, zobaczymy, co to z tego wyjdzie.
Hmm. To co pierwsze?
Bycie dumnym. Ja myślę, że o byciu dumnym, bo uczono nas od dziecka, że bycie dumnym to jest nie w porządku, że to jest zarozumialstwo, tak samo jak miłość własna i inne rzeczy, że to jest zarozumialstwo, jak można być dumnym.
Bo trzeba być jakim?
Tylko skromnym i pokornym.
I pokornym. <laughs> Słowo nemezis.
Tak, pokora. Słyszę często ostatnio i po prostu nie, jak jeszcze przeczytałam mm, synonimy słowa pokora, to po prostu są paskudne. Same takie poniżające, okropne.
Rozpłaszczające człowieka, no.
Tak, ale bycie dumnym mamy na myśli w taki zdrowy sposób. Nie bycie dumnym, ja to jestem ktoś, a ty jesteś nikt, absolutnie nie. Ale bycie dumnym wtedy, kiedy zrobiło się coś fajnego, kiedy się odniósł jakiś sukces, kiedy się coś udało, fajna rzecz się zadziała i wtedy mogę być z siebie dumna.
Mhm. A, bo też warto powiedzieć, że jakby każde słowo może mieć a, tą jasną i ciemną stronę. Mm, I w zależności od tego, w której, a, w której skali operujemy, no to duma może być bardzo zdrowa, napędzająca, podnosząca w ogóle, tak? Um, ale może być też destrukcyjna, tak jak powiedziałaś, że zadzieranie nosa, uważanie, że jest się lepszym od innych i tak dalej, i tak dalej, no to wiadomo, że nigdzie nie prowadzi. Ale bycie dumnym z siebie jakby wiąże się też z docenianiem siebie. A to bywa trudne.
Bywa trudne, mnóstwo osób tego nie potrafi, ale warto, warto, bo podnosimy się na duchu, podnosimy swoje, swój wizerunek własny, podnosimy swoje myślenie o sobie dobre i warto doceniać siebie.
Mhm.
Chciałam też dodać, że warto doceniać innych
Tak.
i mówić im to.
I, i mówić im. <laughs>
I właśnie chciałam coś powiedzieć teraz ważnego, bo dzisiaj myślałam nad tym i doszłam do wniosku, kurczę, chyba nie wiem, czy to mi tak składnie wyjdzie, bo już a oczy mi się mokre robią, że nikt nigdy tak wiele razy nie powiedział mi, że mnie docenia jak Olga, że jest ze mnie dumny.
I mówić im o tym.
Tak. Przez całe moje życie najwięcej od ciebie to od razu usłyszałam.
Oj.
Bardzo często mi to mówisz. I wiecie, jak to buduje? To jest a, niesamowite. To są tylko, to są tylko dwa słowa, ale słowa potrafią bardzo dużo zrobić dobrego.
Bo tak. Bo też mm, przez to, że nasza relacja jest taka, wiesz, zażyła i, i przechodzimy przez różne gównoburze, <laughs> swoje własne i wzajemne, to jakby nie, że między, co, nie, że między sobą, ale twoje i moje. I obie sobie w tym towarzyszymy i ja myślę, że nikt mm, tak dobrze nie widzi mojego rozwoju i mojej zmiany jak ty. I vice versa. I dlatego jakby ja, ja w ogóle uwielbiam doceniać ludzi.
No tak.
Ja lubię ludziom mówić, że są dla mnie ważni, że, że robią dobrą robotę, że jestem z nich dumna, że mm, jakby raduje się moje serce, jak widzę ich wzrost. I no tak też jest w twoim przypadku i widzę, że widzę, jak pewne rzeczy się zmieniają i jak stawiasz pewne kroki i podejmujesz pewne decyzje, stawiasz granice. Um, I też wiadomo, nie widzimy tego często u siebie, ale z boku lepiej widać. Tak, dzisiaj nawet rozmawiałyśmy o tym, że perspektywa ma znaczenie. No, oczywiście, że inaczej widzisz, jak stoi, stoisz z boku. I ja widzę pewne rzeczy, których ty nie dostrzegasz, tak? Bo też sami jesteśmy dla siebie surowi. Dlatego warto to mówić i werbalizować.
Mhm.
Też uważam, że y, dużo razy od ciebie po prostu usłyszałam te ważne słowa wtedy, kiedy one były potrzebne, tak? Jestem z ciebie dumna, brawo ty.
W ogóle to masz rację, że warto mówić ludziom miłe rzeczy i doceniać ich, ale to się przyznaję bez bicia, długo o tym nie wiedziałam. A długo nie potrafiłam i nie mówiłam tego innym, No ja nie mówię o dzieciach swoich, bo to jest zupełnie inna rzecz, ale obcym ludziom, a po co? Tak? A teraz wiem, że to jest niezwykle ważne i trzeba ludzi doceniać. Nigdy nie wiemy, komu może zrobić dzień nasze miłe słowo albo może uratować przed jakąś durną decyzją. To, to jest tylko kilka słów, ale warto docenić, warto powiedzieć.
Mhm.
Naturalnie ja mówię o szczerym mówieniu, a nie o takim klepaniu, bo, bo bez sensu, tak? Ale to jest, to jest niezwykle istotne, bo, no bo jest. Bo lubimy być doceniani i naprawdę to może zrobić dobrą robotę. Mówienie takich rzeczy.
No tak, to już, y, mówiłam o tym w odcinku o, o miłości, e, romantycznej, że mimo że mamy nawet tą mocną bazę w sobie i, i sami siebie kochamy i relacja ze sobą jest super, to chcemy być kochani przez drugą osobę, chcemy być widzeni przez drugą osobę i tak samo tutaj. Mm, chcemy, żeby ktoś widział nas, doceniał, powiedział wow, tak, ru-, robisz super robotę, bo wiadomo, że samego siebie czy samą siebie też trzeba doceniać, też trzeba znaleźć sposób na to, ale mm, nie zawsze jest łatwo, bo jesteśmy swoimi największymi krytykami.
Tak, lubimy być doceniani. Mhm. Ale skoro inni są naszym lustrem, to teraz tak mi przyszło, to im bardziej sami będziemy się doceniać, tym bardziej inni będą nas doceniać.
Mhm, też prawda.
Nie?
Tak.
A z kolei odnośnie tego, mm, z boku widać lepiej, właśnie po to jest potrzebna druga osoba. Nie mówię koniecznie o partnerze czy partnerce, ale w ogóle jakaś druga osoba bliska, która zauważy, pomoże ci znaleźć coś. My tak często rozmawiamy, nawet dzisiaj rozmawiałyśmy. Pytam Olgę o coś i ona jakoś tak szybko wychwyciła, co mi tam można było znaleźć. Ja mówię, kurczę, zobacz, to ja nie zauważyłam. No bo z boku widać lepiej. Dlatego też nieraz bywa, że samemu ciężko sobie pomóc, dlatego warto się zwracać do innych o pomoc.
Inaczej. Mhm. Tak, to żadna forma słabości, nawet, ym, kurczę, ja myślę, że to też właśnie tak, tak.
Nawet siły raczej.
I też mówiłam, że jednak w relacjach wzrastamy bardziej, bo, bo ktoś zauważy to, czego my nie chcemy widzieć i nam wskaże. No i to też w tym pozytywnym aspekcie, tak? Często nie doceniamy albo, albo nie zauważamy swoich sukcesów, a ta osoba z boku powie: hej, jakby halo, zatrzymaj się, zobacz, brawo, pięknie.
Mhm.
Także bądźmy takimi osobami dla innych, bo to, bo to ważne.
No świat tego potrzebuje, my tego potrzebujemy i ja trochę wychodzę z założenia, że traktuję ludzi tak, jak ja bym chciała być traktowana i nie, nie chodzi tylko o to, że nie wiem, nie odzywam się źle, ale właśnie chodzi o tą drugą stronę, że ja odzywam się do innych tak, jakbym chciała, żeby się do mnie odzywano. Widzę innych tak, jakbym chciała, żeby mnie widziano. Mm, jestem dla innych tak, jakbym chciała, żeby dla mnie ktoś był.
Zacznijmy zakładać z góry, że ludzie są fajni. Przestańmy podchodzić do innych jak pies do jeża, bo my mamy takie tendencje, że na wszelki wypadek lepiej z tej negatywnej strony patrzymy.
Bo są.
Ale wiecie, też ostatnio o tym rozmyślałam, to się zmienia wraz ze wzrostem poczuciem własnej wartości.
Mhm.
Bo kiedyś um, takie sytuacje różne były, ktoś chciał ze mną porozmawiać czy coś. Zaraz sobie myślałam, jejka, co się porobiło. A teraz jakoś sama głowa mi mówi, a dlaczego miałoby się coś stać? Dlaczego miałoby się coś dobrego, nie, nie wydarzyć coś dobrego?
No tak.
Także to też się zmienia, ale tego też trzeba się nauczyć, jak wszystkiego innego. Także bądźmy z tej, po tej jasnej stronie mocy. Po co, po, po co być po ciemnej?
Mhm. Róbmy swoje.
Róbmy swoje. Kompromisy. Kompromisy. Czy warto w ogóle na nie chodzić? I czym są kompromisy? Bo często rozumieją ludzie, że kompromis to jest pójście na ustępstwo tylko i we wszystkim musi ustąpić drugiej stronie. A to nie tak wygląda moim zdaniem. Jak według ciebie wygląda kompromis?
Hmm. Dla mnie to spotkanie się pośrodku, tak żeby obie strony były zadowolone, a nie obie strony były stratne.
Dokładnie tak. Jeżeli ktoś jest stratny, to już nie jest kompromis, to jest pójście na ustępstwa. A nie da się być w żadnej relacji, czy to przyjacielskiej, czy rodzinnej, czy romantycznej, bez pójścia na kompromis jakikolwiek.
Mhm.
No po prostu tak, tak to wygląda.
Hmm.
Będąc z kimś w relacji, musimy się w jakiś sposób dostosować. I kompromis to jest właśnie dobrym wyjściem, ale właśnie, żeby nikt nie był stratny.
No ciekawe, teraz to mi dałaś do, do myślenia, bo Dawno nie szłam na kompromis. Ze względów jakby oczywistych, osobistych, ale tak się zaczynam zastanawiać i, i czy jakby właśnie zależy, jak rozumiemy ten kompromis, bo ja uważam, że jeżeli jest jakaś relacja, w której idziemy na ustępstwa, na zasadzie takiej, że rezygnujemy z siebie co chwilę, no to co to w ogóle jest za relacja? Ona ma sens?
To już nie jest, to nie jest kompromis i to jest taka, wiesz, podporządkowanie się komuś. Wiesz, jeżeli komuś to pasuje, to proszę bardzo, tylko że to nie jest sprawiedliwe.
No, jasne. Tylko że ja, ja mam, ja mam taki obraz kompromisu, że ktoś zawsze jest stratny. I jak sobie o tym myślę, to ja na przykład tak trochę radykalnie hmm, nie chcę chodzić na kompromisy. Ja chcę, żeby te relacje układały się tak, że obie strony są zadowolone, a nie, że ktoś musi z czegoś rezygnować
Olga, ale nie da się żyć bez rezygnacji z czegoś.
i poświęcać się.
A poświęcać się nie, ale, ale zobacz, mieszkasz na przykład sama.
O.
W momencie, gdy zamieszkasz z kimś, nie ma siły, żeby pójść na kompromisy, bo musisz dzielić z tą osobą łazienkę, łóżko, kuchnię. I tu kompromisy są niezbędne, ale tak się trzeba dogadać, żeby obie strony były zadowolone.
Mhm.
Ty troszeczkę ustąpisz, tak jak powiedziałaś na początku. Ta druga osoba ustąpi i spotkacie się na środku.
Ale to są kompromisy? Bo ja na przykład bym wolała życie w symbiozie. <chuckles> W sensie dopasowanie jakieś takie, zrozumienie wzajemne i dopasowanie się do siebie.
No dobra. To moim zdaniem to jest kompromis.
Tak rozumiesz kompromis?
Jeżeli na przykład, dobra, buduję dom, tak?
Okej.
I ja, ja lubię prysznic, mój partner lubi wannę, to w łazience zrobimy i jedno, i drugie.
Mhm.
Dlaczego ma być tylko wanna albo tylko prysznic? Może to taki z kapelusza przykład, ale, ale chodzi o to.
No tak. <chuckles> Bo, bo dzisiaj o tym rozmawiałyśmy. <chuckles>
<laughs> Ale chodzi o to, że może być tak, że obydwie strony będą zadowolone, ale najpierw ja muszę wiedzieć, że, że ta osoba to lubi, a, a ta osoba musi wiedzieć, że ja to lubię. Idę na zakupy, to nie kupię tylko bananów, bo może mój mąż lubi gruszki, tak? To też jest kompromis, to jest myślenie o drugim człowieku, to jest życie w symbiozie.
No tak. Okej.
Myślę, że to może tylko inne słowo.
To dla ciebie jest, y, kompromis. No tak, no właśnie, ja, dla mnie, y, bo mi się wydaje, że ten kompromis po prostu nabrał takiego negatywnego, em, namaszczenia, że dla mnie pójście i kupienie bananów i gruszek to jest żaden kompromis, to jest po prostu bycie dla drugiej osoby.
No tak, ale jak, jak byłaś sama, a nie lubisz gruszek, to kupowałaś tylko banany.
Symbioza.
No tak, ale to jakby to nie jest coś, co zmienia moje życie.
No nie, no ale to wiesz, może takie słabe przykłady są, ale generalnie tak z-, zepsuty, moim zdaniem zepsute jest, zresztą jak wiele słów różnych, zepsute jest to słowo, bo to nie znaczy iść, pójście na ustępstwa.
No d- d- tak, tak. To słowo. Mm.
Oczywiście, że pójście, jeżeli trzeba, to trzeba pójść na ustępstwa, ale też z obu stron, żeby to było, nikt nie był poszkodowany, o tak. Ja to tak rozumiem.
Kurczę, no no okej, z tym się zgodzę.
A zawsze lub można się dogadać.
Ale dla mnie
Zawsze, jeżeli jest o-, wola, dobra wola obu stron, to zawsze można się do-, porozumieć, bo komunikacja jest niezbędna.
Tak, to, to się zgadza. Prawda. No dla mnie to jest jakby dopasowanie się, życie w symbiozie, widzenie drugiej osoby i bycie dla drugiej osoby. Bez rezygnacji z siebie oczywiście.
No to ja się tak, <clears throat> no ja się z tym zgadzam w stu procentach. Podpisuję się pod tym wszystkimi kończynami.
No i jeżeli tak ma wygląd- wyglądać kompromis, dobra, może być.
To jesteśmy za. Okej.
Tak.
A myśmy nie rozmawiały nigdy o kompromisach, nie?
A nawet przeciw. Nie.
Mhm.
No nie. Nie, no bo mówię, dla mnie to słowo jest jakieś w ogóle wyjęte z kapelusza i nie, nie używam go w ogóle w swoim słowniku tak naprawdę. Nie, nie chcę, żeby ktokolwiek był stratny w relacji ze mną.
No.
W takim kontekście, nie?
No widzisz, bo to... Bo, mhm. To dobrze, to teraz może po, o, o odpuszczaniu porozmawiamy. Bo to tak trochę jakby się wiązało, bo niektórzy rozumieją odpuszczanie jako właśnie rezygnację,
Let it go. Poświęcanie.
jako poświęcanie, jako poddanie się. A to nie tak wygląda.
Mhm.
Odpuszczanie wcale tym nie jest. Jak ty rozumiesz odpuszczanie?
Dla mnie to jest niebudowanie napięcia. Odpuszczanie to... Mm, no właśnie, bo jakby nie, nie jestem w stanie dać takiej definicji z głowy, ale jak myślę o tym, czy, czym jest dla mnie odpuszczanie, to jest właśnie nie skupianiem się na tym, co mi nie służy, nie e, zasilanie tego, czego nie chcę, nie przywiązywanie się kurczowe do e, wyniku albo e, jakiegoś, nie wiem, tego, co ma być. No takie trochę bycie we flow. To jest odpuszczenie i
Tak. No ja bym powiedziała, że odpuszczenie.
relaks.
Mhm. Ja bym powiedziała, że odpuszczenie to jest właśnie nie fiksowanie się na jakimś temacie. Jeżeli na czymś nam zależy, róbmy to, co trzeba w danej kwestii, bo nieraz to wymaga wykonania jakiejś czynności, ale nie skupiajmy całej energii i uwagi na tym.
Po prostu przyjmijmy, że to się zadzieje i tak będzie.
Mhm.
Może ja podam przykład. Ja chyba jeszcze nie mówiłam o tym. A może mówiłam? To to się powtórzy.
<chuckles> To powiem jeszcze raz.
To powiem właśnie jeszcze raz. Um, jechałam kiedyś na warsztaty i nie miałam biletów wcześniej na pociąg. Okazało się, że absolutnie nawet nie ma szans na miejsca siedzące, bo jakiś festiwal był w Gdańsku i parę tygodni wcześniej bilety były wykupione. A to była podróż sześć godzin. No chyba, chyba jakiś żart. Absolutnie nie mam zamiaru stać sześciu godzin. Kupiłam bilety, odeszłam od kasy, usiadłam w poczekalni i mówię tak, absolutnie nie przyjmuję do wiadomości, że będę stała. Zrobiłam proces kwantowy i zapomniałam o tym. Po prostu przestałam o tym myśleć. Poszłam na kawę, bo to jeszcze jakiś czas był. Poszłam na kawę i w ogóle nie myślałam o tym, jak będę siedzieć, czy będę siedzieć, jak to się stanie. W ogóle nie, e, robiąc proces, nawet nie myślałam, w jaki sposób to się odbędzie. Po prostu będę siedzieć, koniec, kropka.
Mhm.
Poszli, weszłyśmy, bo to nie, nie sama jechałam, weszłyśmy do pociągu. Przyszedł za chwilę konduktor bilety kontrolować i mówi sam z siebie. A byłyśmy we dwie. Tam na końcu tego wagonu jest przedział bezbiletowy, mogą sobie panie usiąść, bo tam są jeszcze miejsca. Po prostu tak się zadziało. Ale ja nie myślałam, Boże, jak to się stanie, a może w ten sposób, a może w ten sposób. Mało tego, gdybym ja myślała, w jaki sposób to się rozwiąże, to na pewno bym nie wpadła na taki pomysł, jaki się okazał, bo ja nie miałam pojęcia, że są, jest coś takiego jak przedziały bezbiletowe. Także to było, to było rzeczywiście odpuszczenie.
No.
Nie wiem, czy przykład wystarczająco obrazujący, no ale jak potrzebuję, potrzebuję poczuć coś na pewno, że coś się zadzieje, to wracam do tamtego uczucia, bo je pamiętam, tą swoją pewność taką, taką z głębi mojej istoty, że na pewno tak będzie, jak ma być i, i spokój.
Tak. Tak. Um, ja nie wiem, czy opowiadałaś tą historię tutaj, bo ja ją słyszałam już wiele razy. <chuckles> Nie wiem, czy to na wizji. Mm, ale t- tak, to jest taka... Kurczę, no ale do tego potrzebne jest zaufanie, żeby odpuścić, musimy ufać, zaufać życiu.
Wtedy jeszcze nie ufałam sobie, ale ufałam wszechświatowi. Jeszcze wtedy nie wiedziałam, że wszechświat to ja. Ale już miałam to zaufanie.
Mm.
Jakoś tak to się, to się działo.
No właśnie. Bo bez zaufania trudno jest odpuścić.
A.
Trudno jest um, No trudno jest odpuścić po prostu, bo, bo fiksujemy się na, na tym, aby było tak, jak my chcemy, a być może to w ogóle zadzieje się w zupełnie inny sposób.
Tak, i wtedy walczymy, a walka generuje opór. I zawsze powtarzam, zawsze powtarzam osobom, które się do mnie zgłaszają, nie walcz, nie walcz.
Mhm. Tak.
Możesz się starać o coś, możesz um, działać w tym kierunku, ale nie walcz, bo walka generuje opór. I to jest taka, no, walka z wiatrakami, tak?
Mhm. Powiem szczerze, że dla mnie to jest jedno z gorszych słów ever. <laughs> Wychodzi na to, że w ogóle to jest odcinek o słowach, których nie lubię.
Mhm.
Um, <laughs> a jakby walka właśnie zakłada napięcie i bardzo, jest to bardzo mylne. Dużo się o tym mówi, że no walczę o zdrowie, walczę o dobre życie, walczę o siebie, walcz o siebie, nie poddawaj się, działaj, walcz o swoje. Jakby halo, to powoduje napięcie, to powoduje jakąś taką agresję, niespokojność.
Blokady w energiach. <clears throat>
Tak, jakby ta energia się, ona się, ona się za-, przytyka, jakby nie, <laughs> nie, nie płynie luźno, bo my się napinamy, walczymy i w ogóle jakby walka, jeżeli walczymy, to wychodzimy z pozycji ja nie mam, z pozycji braku.
Tak.
Ja muszę walczyć o swoje, bo tego nie mam, bo nikt mi tego nie da, bo coś tam, bo sranie w banie. I a, nie. Wszystko jest.
Wszystko jest.
Działanie z braku jest najgorszą opcją, najgorszym wyborem ever.
Bo jak działamy z braku, to generujemy kolejny brak, bo na to, na czym się skupiamy, to, to wzmacniamy. A energię, żeby... Jak jesteśmy we flow, wszystko fajnie wychodzi. Gdy powodujemy blokady w energiach, gdy, gdy właśnie walczymy, te opory, które się budują, zatrzymują tę energię i, i nie ma tych płynnych, swobodnych przepływów energetycznych. I dlatego walka jest złym pomysłem.
Mhm. No i to też trochę zakłada, że wszystko wokół nas chce nam zrobić krzywdę, chce nam zrobić źle, że jesteśmy w niebezpieczeństwie ciągłym.
Mhm.
No nie, no nie można tak żyć. System nerwowy dostaje i, i to na dłuższą metę przecież to jest wykończające. Ludzie, którzy walczą całe życie, są wykończeni.
Tak, tak, bo gdy walczymy, spinamy się i powodujemy jeszcze większą gęstość naszą i te, tak jak powiedziałam, te, te przepływy się blokują, bo budują się, budują się jakieś węzły energetyczne, jakieś blokady i, i to się po prostu czopuje. Tak, tak można sobie to wyobrazić, jak, tak, tak obrazowo. Najzwyczajniej w świecie się czopuje. A dajmy temu płynąć, dajmy energię płynąć. Wychodźmy z mm, pozycji robię, staram się,
Działam, ale nie walczę.
działam, tak.
No, system nerwowy też jakby ma różne tryby, tak? Jednym z nich jest walka, ale to nie jest nasz naturalny tryb, a jeżeli jakby mm, sami to sobie wtłaczamy do głowy, że walczę, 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 to nasze ciało się spina, nasz system nerwowy się napina i nie ma nawet nie ma m- możliwości odpoczynku.
W pogot- tak, jest cały czas w pogotowiu i w, w,
Tak. Gotowości po prostu do skoku.
w, o właśnie, w gotowości do, tak, do, do walcz albo uciekaj, tak? Produkuje się kortyzol, który, który jest hormonem stresu.
Mhm, tak. Tak, adrenalina do tego jeszcze. I po jakimś czasie mamy wyczerpane nadnercza, um, i nie mamy siły do życia w ogóle. Budzimy się wyczerpani, nie mamy chęci, nie mamy radości i, i, i najgorsze jest to, że to się samo jeszcze napędza, bo czujemy się coraz gorzej i mamy wrażenie, że musimy jeszcze bardziej walczyć, jeszcze bardziej się starać o to wszystko, żeby wyszarpać swój kawałeczek.
Tak. A właśnie wszystkie choroby biorą się z energii, z zaburzeń energetycznych, bo wszystko, co się dzieje w naszym życiu na planie fizycznym, włącznie z chorobami fizycznymi, najpierw odbywa się na poziomach subtelnych, na poziomie energetycznym.
Bzdura. Mhm.
I gdy to się ciągle powtarza i powtarza i powtarza, to w końcu manifestuje się jako choroby fizyczne, bo organizm daje nam znać, halo, to już jest za dużo, zrób coś z tym, bo ja nie daję rady. Ale wszystkie, wszystko się zaczyna od emocji.
Mhm. Zaczyna wcześniej w ogóle, wcześniej i głębiej.
Tak.
No.
I co byś jeszcze powiedz dodała? Bo ja na, na dzisiaj chyba się wyczerpałam.
Tak. <laughs> Właśnie tak chciałam, zastanawiałam się, czy powinnam podsumować. Nie lubię kompromisów, nie lubię walki. <laughs>
Lubię odpuszczanie
Co było na początku? Lubię odpuszczanie, lubię, lubię bycie dumną. Ach, tak.
z innych i z siebie.
Ciekawe, tak. Nie, chyba to wszystko, chyba to wszystko.
Mam nadzieję, że nie wyszedł ten odcinek masło maślane. Ale tak właśnie wyglądają nasze rozmowy.
Nie, myślę, że nie.
Tak właśnie wyglądają. My nieraz przeskakujemy z tematu na temat, ale często dochodzimy do, do fajnych konkluzji i mam nadzieję, że tu z czasem też tak będzie.
Trochę tak. A co, nie było dzisiaj?
No tak, nie, no tutaj też się potrafimy zaskakiwać też. No wiadomo, jak to na początku to mogło być troszeczkę, w pierwszych odcinkach troszeczkę tak mniej swobody, ale nabieram wprawy.
No dobrze, to kończymy. I co? Słyszymy się następnym razem.
Dziękujemy za wysłuchanie kolejnego odcinka Rozmów Wewnętrznych.
Będziemy wdzięczne, jeżeli podzielisz się tym podcastem ze znajomymi i zasubskrybujesz nasz kanał. Cieszymy się, że z nami jesteś.
Do usłyszenia za tydzień.